Które właśnie w tej chwili
Witam ponownie wszystkich. Mamy kolejny dzień.
Bo wyobraźcie sobie, że zgubiła się na bagnach.
Godzina 11:35. Troszeczkę dzisiaj później wyjechałem, niż miałem to w planach, ale tak niestety życie w życiu bywa.
Ze spokojem Idealne połączenie tradycji.
Dziś jedziemy w kompletnie innym kierunku, jedziemy nad rzeczkę Iną do miejscowości Stargard.
Że człowiek powinien, prawda, nowoczesność, czyli
Kawałek od Szczecina. Mam jeszcze 13 km.
podpowiedzieć, czy
Jedziemy na most kolejowy, gdzie teoretycznie powinienem na niego dojechać swobodnie, w miarę, ale
naszej ręki teraz, żeby wysłać SMS-a o treści Max
jak to będzie, zobaczymy. Jeżeli nie tam, to udamy się w inne miejsce
zabawy i tak smartwatch może być wasz.
i tyle, no.
Przypominam, że dzisiaj kolejnego.
Widzimy się na miejscu?
RMF Max wygrać także Teraz trwa jeszcze runda I co 2000 razy więcej szans.
To na miejscu.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Powiem wam, moi mili, że zostawiłem trochę samochód tam z tyłu na Wygnajewie. Mam tutaj ze 200 metrów do tego wiaduktu. Pojechałem pierw z tamtej strony wiaduktu. Myślałem, że tam droga prowadzi. A tam był tylko dojazd do posesji. Musiałem się cofnąć, wjechać z drugiej strony tego nasypu. No i zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Czy można tutaj w miarę normalnie dojść, bo <laughs> Google Mapsy swoje, a życie swoje. No. Powiem wam, że to tyle fantastycznie, że nie wziąłem samochodu baterii. A tu mam przy sobie 50%. Więc będę musiał grzać do auta z powrotem. Ale dobrze. Trochę ruchu nie zaszkodzi. Przypniemy sobie gdzieś. Na tym śmietnisku nie ma gdzie. A jak nie ma gdzie, to gdzie? Nie, nie w dupie. <laughs> A jak nie ma gdzie? <clears throat> Proszę bardzo. Za nogę. No, jest trochę prąd. I coś dziwne dno jest. Nie ma piachu, są kamienie, czego nie lubię.
No jakby jakieś przyłapanko było, ale puściło. No nie wiem, dam temu miejscu szansę na paręnaście rzutów. No, powiem wam, że przed chwilą miałem taki zaczep. Myślałem, że stracę magnes. Tak więc nie wiem, czy to miejsce jest tutaj najlepsze. Mamy kawałek śruby. No zobaczymy. No, o! Znowu coś złapało tak konkretnie. Nie mam pojęcia, co tu jest na dnie. Wszystko może być, od pozostałości poprzedniego wiaduktu przez jakieś elementy metalowe. Kamienie tutaj widać, że są pod wodą. Ach. Zgarniałem magnes i zobaczyłem, że tu mi się łapie do czegoś. I wiecie, co tu jest? Nie wiem, czy to jest hak, czy to jest pręt. Ale nie wydostanę tak tego. Tutaj siedzi. O, po raz trzeci to samo. O, masakra. No i są kapselki. I gwózdek taki o. O. A, nie ma tu nic, są same zaczepy. Idę zobaczyć za gadżetami wędkarskimi, jak tam nic nie będzie wypadało, to pojedziemy jeszcze w inne miejsce. No i sprawdźmy, co tutaj się kryje. Może będzie lepiej. Po wędkarzach jako tako widzę, tutaj porządek jest. Fajnie, cieszy. Tu przynajmniej jest dno muliste, bez kamieni. O, ale muł. Yeah. Nic. Ale się nie poddajemy, rzucamy dalej. Masakra. Rzucałem tak, tu, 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 tu. Jeden kapselek tylko wypadł. Teraz co prawda rzuciłem na wprost, ale to już tak Ostatni chyba rzut i jadę w inne miejsce. Tu jest naprawdę bardzo, bardzo czyściutko. Powiem wam, moi mili, że tym razem z takiego wiaduktu będziemy rzucać. Tylko że chyba kamerę przestawię sobie na głowę, bo nic tu nie będziecie widzieć. <laughs> Ale to zaraz zobaczymy. Tam mamy jeszcze jeden wiadukt. I tam jest taka kładka za tym wiaduktem, więc jeszcze tam podejdę, zobaczę. No, powiem wam, drugi rzut. Za pierwszym jakieś pręciki wyszły, a tu proszę bardzo. Mamy drugi rzut. I już jakieś... Co to jest? Już jakieś lepsze elementy. O, powiem wam, że zainteresowanie tutaj jest nieziemskie moją osobą, tym co robię. A z tej miejscóweczki zaczęły wychodzić różne rzeczy. O, ciągnę jakiegoś konkretnego schabowego. Aj, byłem po baterię. O, puścił się, dobra. Byłem po baterię wymienić, a nie wziąłem uchwytu na głowę. Wiecie, jednak coś było. Taki oto wiązka prętów fajna. Elegancko. A tutaj był przed chwilą jeden taki pan, który mówił, że gdzieś tutaj jest wózek z Lidla. <laughs> Może. O, mam jakieś przyłapanko tam. Albo i nie. O, coś ciągnę. Zobaczymy, co to na żywo. Byle nie granaty. I inne. O, pociski. O, mamy tak, kawałek blaszki. Sprężynę. <laughs> Ale fajna kłódka. Wielka kłódka taka. O, i krewetka. Pani krewetka. Ładna. Tfu. No. Ładna. Co tam może... O, puściło. Coś tam wielkiego jest.
O, kawałek noża i jakiś pręcik. Ale jest świeca. <laughs> Wszystko jest. O. Mamy część podkładki kolejowej, pręciki i pedał. Część pedała. Tak, to był pedał, żeby się już. Teraz to strach używać słowa pedał, nie? A, skoro się sądzi. O, powiem wam, że idę ratować magnes, bo się tak o coś zaczepił. Że to było naprawdę prawie aż jest niemożliwe, żeby to odczepić. Może od tej strony? O. Muszę przejść sobie na bok tutaj. Zobaczyć, czy damy radę w tą stronę pociągnąć, a jak nie, to od drugiej strony. Ale akcja, mówię wam. Zbyt głęboko, żeby wejść w woderach. O No to wam powiem, że przyszedłem teraz z drugiej strony i jest lipa. Jest taka lipa, że masakra. Dobra, aktualnie jest plan B, z którego nie chciałbym korzystać, cholera. A wygląda on tak, że tu podczepię linkę holowniczą i wyciągnę ten magnes.
Innej opcji za bardzo nie ma.
3 weeks later.
Słuchajcie to. Przeparkowałem się autem. Podstawiłem sobie tutaj samochód, przyczepiłem linką. Pociągnąłem na, tak powiem, na chama, na żywca. I magnesik odzyskany. Tak więc łowimy dalej. <laughs> No, człowiek się nie poddaje. No to coś w gumie jest. To jakiś kawałek metalu w gumie. Tak więc magnesik odzyskany, można działać. Można działać dalej. Dobra, w związku z tym, że tu jest tak średnio wygodnie, to się przeniesiemy za ten mostek. Tu jest naprawdę mało wygodne to rzucanie i z tym murkiem tutaj walczenie. No to moi mili, jest zmiana miejscóweczki. Zobaczymy, co tutaj będzie. Tak więc nie ma co zwlekać. O Jezu, ten most trochę się rusza. <laughs> No i tak, wystarczy. Żeby tylko tutaj zaczepów nie było i będzie dobrze. Opa. Ile tu jest kamieni. Ej, nawet płytko. <laughs> Widać, że to jest miejsce smakoszy, degustatorów. I trzy kapselki. Powiem wam, że tylko tutaj magnesikiem sobie poleciałem. Znowu jakiś gwózdek. O, powiem wam, że tu mam niezłe przyłapanie. O, jest.
Opa. Ale jest pewien, jest to pręt. Fuck. <laughs> Tutaj jest pręt. Taki długi. A tu jest magnes. No ty. Jest, dobra. A zobaczymy jeszcze raz z tym prętem. Nie wyciągnę go, nie ma szans. Bym musiał wejść do wody. A tutaj co jest? Gałązka. Dobra, pora się zbierać. Zwijam sprzęt. I wam takie skromne podsumowanie zaraz zrobię. No. Dobra, słuchajcie. Pierwsza rzecz, ale się szarówka zrobiła. Pierwsza rzecz. Czy to jest jakaś blokada rowerowa, blokada czegokolwiek? Mnóstwo tego leży. Wziąłem jedno, bo to waży, środek ma trochę metalowy. Nie będę się bawił tego rozbierania, ale mnóstwo tego leżało. Dlatego takie pytanie brzmi. A tak poza tym co? Tak poza tym mamy. Jakieś pręty zwinięte, nie wiem. To być może jest jakiegoś płotu, ogrodzenia. Nie jest to blokada rowerowa, ciężkie. Rurka. Kłódka, dość stara kłódka. Fajna. To jest chyba mocowanie kolejowe do szyn. <laughs> Część pedała. Ach, jeszcze jedną pełną rurkę. To jest albo wajcha od czegoś, tu jest otwór taki, jest wygięte, albo zasuwa, nie wiem. No i tak. <laughs> Dynamo, które się kręci od roweru. Ciekawe, ciekawe. I to są chyba ramy. To są chyba ramy do komputera. Tak mnie się przynajmniej wydaje.
No i poza tym już takie pierdoły, których nie będę tu wysypywał. Kawałek noża, jakieś inne pręty, mnóstwo kapsli, świeca samochodowa i tak dalej. Tak więc kolejny dzień jest za nami. Zaczyna padać. Magnes mało co nie straciłem. <laughs> Sceny grozy były, ale zabawnie. Liczy się zabawa, trochę energii spalonej. Ode mnie to już wszystko. A z wami widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!